Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Mesjasz, Syn Boga Żywego. Opinie na temat Jezusa, a fakty prawda. Zastosowanie pojęć, które niosą adekwatne treści, a ich zrozumienie. Piotr wyznaje prawdę, ale jej nie rozumie. Boże objawienie nie likwiduje wagi namysłu, ale zaprasza do współpracy z Bożym Duchem i korzystania z Jego natchnienia, by człowiek nie zinterpretował Boga według swoich kategorii myślowych. Ukazuje się tu konieczność wsłuchiwania się w Jezusa, obserwacji Jego działań i respektu wobec Jego suwerenności, Jego tożsamości. Mesjasz, czyli namaszczony Bożym Duchem, będzie działał nie według żydowskich koncepcji triumfu, władzy i przewodzenia ludowi, ale zgodnie z Ruach. Syn Boży nie funkcjonuje w podległości, lecz w bliskości i współdziałaniu z Ojcem i Duchem, jako jeden Bóg. Warto przyjąć Boże wyjaśnienia, a nie tworzyć własne.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.